Słowo na dziś gegen. Gegen jest przyimkiem i występuje aż w siedmiu różnych znaczeniach, w siedmiu różnych kontekstach. Pierwszy kontekst w relacjach przestrzennych, czyli na przykład etwas gegen die Wand schmeißen, czyli walnąć czymś o ścianę, czy ein Foto gegen das Licht halten, trzymać zdjęcie pod światło. Gegen einen Baum fahren, uderzyć w drzewo. Gegen die Tür schlagen, uderzyć w drzwi. Jeżeli jesteśmy przeciw bądź przeciwko czemuś, to również używamy gegen. Jest to drugi kontekst. Na przykład gegen das neue Gesetz protestieren, protestować przeciw nowej ustawie. Czy der Minister ist gegen die Privatisierung, minister jest przeciwko prywatyzacji. Gegen ma również znaczenie na przekór czegoś, wbrew czemuś, czyli niezgodnie. Das ist gegen den Verstand, to wbrew rozumowi, czy sie handeln gegen unsere Abmachung, postępują wbrew naszej umowie. Gegen występuje również w określeniach czasu jako około. Wir treffen uns gegen Abend, spotkamy się pod wieczór, czy około wieczora. Wir essen gegen sieben Uhr, jemy około godziny siódmej. Gegen ma również um, znaczenie za, czyli coś w zamian za coś. Autos gegen Barzahlung, samochody za gotówkę. Rückgabe der Ware gegen Geld, zwrot towaru w zamian za pieniądze. Kolejne znaczenie gegen na wypadek czegoś, w razie czegoś. Das Auto ist gegen Diebstahl versichert. Samochód jest ubezpieczony w razie kradzieży, na wypadek kradzieży. I ostatnie znaczenie gegen w stosunku do, w porównaniu do czegoś. Gegen seinen Bruder ist er vernünftig. W porównaniu ze swoim bratem jest rozsądny.